I witamy w piątym pojedynku rundy czwartej. Jak zawsze jest ze mną Matiasik.
Niewierny.
Tak. I tym razem wylosowali się Opat kontra Kalif.
Czyli dwa boty, które pokazują się z bardzo dobrej strony w dotychczasowych pojedynkach. Opat z jedną z najsilniejszych ekonomii, przynajmniej ja mam takie wrażenie, z bardzo rozbudowanym, mocnym zamkiem i Kalif z ogniem.
Tak, no niestety Opat jest tutaj botem, który ma problem w początkowych fazach gry, także myślę, że Kalif ma tutaj szansę, jeśli będzie wyprowadzał szybkie ataki. Ale widzę, że zamek jest... Czy zamek Opata jest już zamknięty? Chyba tak.
Zamek jest zamknięty, ale trzeba powiedzieć, jedna, jeden dobry strzał z balisty ogniowej i zamku Opata niewiele.
I chyba to się właśnie stało. Chyba że to byli niewolnicy.
To mogli być niewolnicy.
No niestety Opat tutaj jest w mocnych tarapatach. piętnaście jednostek.
Ekonomia Opata poszła w Kalif ma już dziesięciokrotną przewagę w jednostkach i
I koniec.
Kalif szybkim atakiem niewolnikami, asasami, balistami ogniowymi pokonuje Opata. No przyznam szczerze, bardzo rozczarowujący pojedynek.
Zobacz, tysiąc sto osiemdziesiąty siódmy to jest jeden z szybszych pojedynków w ogóle.
Sześć lat zajęło Kalifowi pokonanie Opata.
No ja...
Kalif zdecydowanie należy do botów, które są specjalistami w wyprowadzaniu szybkich ataków i co do tego nie mam żadnej wątpliwości, ale myślałem, że Opat będzie w stanie się jakoś wybronić tymi atakami. Kalif też wcale do najsłabszych botów na początku nie należy. Jego jednostki, jego jednostki czarnych mnichów zazwyczaj mają całkiem spore szanse w walce początkowej, więc no przyznam szczerze, dla mnie to jest duże zaskoczenie.
No cóż, ja szczerze mówiąc stawiałem na Opata, liczyłem, że uda mu się na początku wybronić i wydaje mi się, że siłą swojej armii w późniejszych fazach spokojnie by wygrał. No ale niestety jest jak jest.
Ale do późniejszych faz nie doszło.
No niestety nie doszło. I musimy uznać zwycięstwo Kalifa. Swoją drogą ta czwarta runda idzie jak do tej pory dosyć szybko.
Nie wiem, czy nie najszybciej.
Chyba tak. No cóż, widzimy się z tym w kolejnym pojedynku.